Drodzy wybrańcy, czy kiedykolwiek czuliście, że życie wydaje się walczyć z wami? Próbujesz się rozwijać, ale wciąż pojawiają się przeszkody. Nieustannie pojawiają się opóźnienia w naszych modlitwach. Chociaż jesteś przekonany, wkrada się niepewność. Ponadto, co by się stało, gdybym powiedział, że jesteś źródłem konfliktu, a nie tylko przypadkiem? Bitwy toczone o twoją przyszłość, a nie o broń, broń lub wojsko. Konflikt o twoją duszę, konflikt o twoje przekonania. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego inne ludzie mają łatwiejsze życie niż twoje? Jaki jest powód, dla którego niektórzy ludzie wydają się pędzić przez życie bez wysiłku, podczas gdy ty napotykasz problemy w każdym kroku? Pozwól mi powiedzieć ci prawdę, która dotknie głęboko w twoim sercu. Nie są atakowani ci, którzy nie stanowią zagrożenia. Kim jesteś i co masz w środku powodują atak. Jeśli twój przeciwnik tak długo cię ściga, może to wynikać z tego, że widzi w tobie coś, czego sam możesz nie zauważyć. Wiele osób popełnia poważny błąd w tym miejscu. Uważają, że bycie celem pokazuje ich słabość, niechęć lub niezauważenie. W rzeczywistości stanowi to potwierdzenie twojej wyboru. Dowód na to, że twój cel jest tak mocny, że obawia twój przeciwnika, że go osiągniesz. W pierwszym liście do Tymoteusza 6, werset 12, apostoł Paweł mówi nam: walcz o swoją wiarę z wigorem. Zdobądź życie wieczne, do którego zostałeś zaproszony. Zwróć uwagę na słowa, które mówisz. Staraj się chwycić. Wiara nie jest stanem bezczynności. Nie jest po prostu kwestią wiary w Boga i oczekiwania na zmiany. Wiara wymaga walki. Wiara wymaga walki. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywować powiadomienia, aby być na bieżąco z treściami, które zasilają twoje myślenie, jeśli czujesz, że ta wiadomość nadeszła we właściwym czasie. Nie wahaj się polubić i napisać komentarz „Jestem gotowy do walki” poniżej. Oglądaj dalej ten film, ponieważ przyszłe informacje mogą zmienić sposób, w jaki radzisz sobie z trudnościami. Wiara służy jako narzędzie. Jeśli go nie użyjesz, twój przeciwnik pozbawi cię wszystkiego, co Bóg zaplanował dla ciebie. Dzisiaj nie jestem tutaj, aby cię zabawiać. Jestem tutaj, aby cię podbudować. Jego celem jest obudzenie w tobie ducha wojownika, ponieważ od tej pory nie spojrzysz na wiarę w ten sam sposób. Aby to lepiej zrozumieć, przejdźmy krok po kroku. Zrozumiesz w końcu, dlaczego trzeba walczyć, jak to zrobić i co czeka cię po zwycięstwie. Jesteś gotowy? Zanim przejdę dalej, chciałbym wyrazić moją wdzięczność wszystkim, którzy przyczynili się do tej sprawy swoją hojnością, modlitwami i miłością. Szczególnie ci z was, którzy zapłacili za pomocą linku w komentarzach. Nie tylko jesteśmy wdzięczni za wasze wsparcie, ale jest ono wręcz niezbędne. Jesteście więcej niż tylko sympatycy. W tym świętym powołaniu jesteś współpracownikiem.
Jeszcze raz bardzo dziękuję. Poświęć chwilę, aby wyrazić swoje uczucia, jeśli ta wiadomość wywoła w tobie jakąś reakcję lub wyzwoli iskrę w twojej istocie. Wyraź swoją wdzięczność pisząc „Dziękuję Jezu” w sekcji poniżej. To nie jest po prostu słowo. Pomyśl przez chwilę, że stoisz w obliczu trudności. Chociaż wszystko wydaje się przeciwko tobie, wewnątrz ciebie jest coś jeszcze. Moc, determinacja i prawda, które motywuje cię do dalej. To jest twoja wiara. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, rozważ zasubskrybowanie tego kanału, aby śledzić wiadomości, które mogą zmienić twoją perspektywę i nadać nowy sens twojemu życiu. Dziś przybywamy, aby doświadczyć transformacji, a nie tylko słuchać. Czy jesteś przygotowany na przeżycie, które może zmienić twoje życie? Wiara to nie tylko koncepcja, jest to ciągła walka. Mój drogi przyjacielu, ty jesteś skazany na zwycięstwo w tej walce. Przede wszystkim ważne jest, aby zrozumieć, że wiara nie pojawi się sama z siebie. Wiara w Boga nie zapewnia życia w pokoju ani sukcesu. Nie jest powiedziane, że Bóg obiecał ci, że nie będziesz musiał pokonywać trudności, aby ją spełnić. Wiara nie oznacza biernego oczekiwania, ale konsekwentne podążanie naprzód, nawet jeśli wydaje się, że nie ma możliwości pokonania przeszkód. To właśnie tutaj wielu ludzi przegrało. Są przekonani, że jeśli Bóg zrobi obietnicę, to spełni się ona bez wysiłku, tak jakby wszystko miało się wydarzyć samo, bez jego wkładu. Pod warunkiem, że tak jest, w jaki sposób Paweł zachęca nas do bojowania dobrego boju wiary? Jaki jest powód, dla którego pierwszy list do Tymoteusza 6:2-2 zachęca nas do chwycenia się życia wiecznego? Uzasadnienie jest oczywiste. Przeciwnik nie traci czasu na atakowanie tych, którzy nie stanowią zagrożenia, a zamiast tego koncentruje się na tych, którzy są na progu otrzymania znacznych korzyści. Ponieważ stajesz się przeszkodą dla jego planów, przeciwnik jest tego świadomy. Raczej nie walczy z tymi, którzy są pozbawieni, ale z tymi, którzy są tylko krok od uzyskania wszystkiego, co Bóg zaplanował dla nich. Przyjrzyjmy się sytuacji Izraela. Otrzymali oni dar ziemi obiecanej, obiecaną przez Boga. Ale dotarli tam do gigantów, murów i niezwyciężonych przeciwników. Czy Bóg był kłamcą? Nie, chociaż mieli ziemię, musieli walczyć o nią. Pamiętaj, że walka, z którą się borykasz, nie jest oznaką, że Bóg cię porzucił. Raczej jest to oznaka, że jesteś na drodze do otrzymania błogosławieństwa. Opór nie jest przeszkodą, raczej wskazuje na możliwość zwycięstwa. Nie poddawaj się wyzwaniom. Przeciwnik nie atakowałby osób bez celu. Pokonywanie trudności wskazuje, że czeka na ciebie coś ważnego po drugiej stronie.
Na świecie doświadczać was będą, ale wy się nie bójcie, bo ja zwyciężyłem świat, powiedział Jezus w Ewangelii Jana 16:33. Chociaż życie nie będzie łatwe, jestem pewien, że osiągnę sukces. Przepraszam, że nie przestrzegałem Twoich instrukcji. Przestrzegając dokładnie instrukcji, które mi dałeś, teraz jestem w stanie napisać niezależną i wyjątkową historię. Bóg wie, że istnieje wiele przeszkód na drodze do sukcesu. Zapewnia nam zwycięstwo pomimo trudności, ale ten triumf jest dla tych, którzy nie poddają się. Kiedy widzą, jak spełniają się Boże obietnice, wielu ludzi poddaje się tuż przed osiągnięciem największego sukcesu. Jednak nagrody trafią do tych, którzy wytrwali, wierzą i walczą. Czy jesteś przygotowany do walki o to, co ci się należy? Czy wiesz, że twój przeciwnik nie chce, abyś przetrwał? Ponieważ nie jest w stanie ukraść ci tego, co już masz, jego jedyną strategią jest zmuszenie cię do poddania się. Nie może cię okraść z celu, który ci wyznaczył Bóg. Muszą cię przekonać do poddania się. Przeciwnik będzie próbował cię zniechęcić do wytrwałości, używając kłamstwa, odwracania uwagi i strachu. Jednak prawda jest taka, że nie może wygrać, jeśli będziesz wytrwały. Bitwa, którą toczysz, pokazuje, co cię czeka. Czy zauważyłeś, że atak staje się silniejszy, gdy zaczynasz dążyć do swojego celu? Wyzwań wydaje się mnożyć, gdy zdecydujesz się zwiększyć swoją wiarę i uwierzyć w większe rzeczy. Jeśli poczułeś się poruszony tym postem i czujesz, że nadszedł czas na triumf, nie stój w miejscu. Dołącz do tego kanału już teraz, aby uzyskać dostęp do większej ilości treści, która wzmocni twoje morale. Zapewnij mu polubienie, aby mógł dotknąć więcej osób, które mogą go potrzebować. Co najważniejsze, zachęcam cię do śmiałego napisania w komentarzach: Zwycięstwo jest moje. To stwierdzenie powinno symbolizować, że jesteś zaangażowany w to, co Bóg dla ciebie zaplanował. Do kolejnego filmu.